Jak często podlewać pomidory. I widziałem ostatnio taką rolkę, gdzie jakaś pani mówi o tym, żeby podlewać pomidory raz na tydzień albo co dziesięć dni. Mi się w ogóle wydaje, że to jest zbyt rzadko. Ja pomidory podlewam prawie codziennie i co ważne, powinno się de facto podlewać pomidory w momencie, gdy ziemia pomidorów jest sucha. Ale jak to sprawdzić? Nie sprawdzamy po wierzchu, czy ziemia jest sucha, czy mokra, tylko powinniśmy włożyć palec głębiej i zobaczyć, czy jest faktycznie ziemia sucha, czy też mokra. Jeżeli okaże się, że ziemia jest sucha, to wtedy powinny być pomidory podlane. Ale jeżeli podlewacie pomidory codziennie, to nie powinniście przestawać tego robić, bo to jest bardzo duża zmiana dla pomidorów. Więc jeżeli podlewaliście dotychczas pomidory codziennie, to nadal kontynuujcie takie podlewanie i nie zmieniajcie tego. A dlaczego warto podlewać pomidory rzadziej? Ze względu na to, że różnego rodzaju choroby grzybowe rozwijają się w wysokiej wilgotności. Intensywne wietrzenie i częste wietrzenie również w nocy będzie zapobiegać chorobom grzybowym, zwłaszcza gdy podlewacie bardzo często.